Ale e, główny mit no to jest oczywiście wielka igła wbita w kręgosłup, no i oczywiście to, że z pobrania szpiku wyjeżdżasz już na wózku e, inwalidzkim, e, no i fajnie komuś pomóc, ale bez przesady, tak? I e, e, nie mam pojęcia, skąd to się wzięło, ale myślę, że ty jesteś najlepszą osobą, żeby powie- e, powiedzieć nam, jak to wygląda w rzeczywistości.
To tak się odwołam. Moja mama też pytała, czy na pewno będę chodzić potem, <laughs> także rozumiem te obawy. Jak widać, albo w sumie nie widać, ale przyszłam tu o własnych siłach, <laughs> także nie ma żadnego problemu. W sumie trwało to trzy dni. Trzy dni spędziłam w szpitalu. Pomijając to, że w międzyczasie byłam pod narkozą, można by powiedzieć, że czułam się trochę jak w spa, bo cały czas byłam zaopiekowana, cały czas były pytania, czy może bym chciała herbatę. Więc wcale nie było to aż takie złe. Oprócz tego miałam y, własny pokój, także w ogóle <laughs> można powiedzieć, że było to całkiem przyjemne przeżycie. <laughs> Y, Pierwszego dnia, kiedy się pojawiłam, byłam wieczorem, musiałam przejść wszystkie procedury. Następnego dnia rano y, po prostu pojechałam i zostałam poddana narkozie, zostało wszystko pobrane. Potem już spałam. <laughs> Także
Twoja historia upewnia mnie w tym, co już powtarzam od kilku lat, że jak gdybym mogła wybrać metodę, to też bym chciała szpik, ponieważ no ileż można na tym fotelu siedzieć i oddawać te komórki macierzyste. Ja raczej jestem osobą, która no, prowadzę dość dynamiczny styl życia i, i jednak ta, ta narkoza jedna czy druga w, nie, nie ma dla mnie znaczenia, a faktycznie to, co wszyscy dawcy podkreślają, to że na oddając komórki macierzyste czy szpik, no nie idzie się takie, do takiego zwykłego szpitala, który nam się kojarzy z kolejkami i raczej jest to zawsze dla nas uciążliwa wizyta. W klinikach transplantacyjnych no zawsze panuje taka bardzo przyjazna atmosfera. Więc bardzo się cieszę, że masz takie odczucia. Kuba, możesz to potwierdzić?
Co do atmosfery jak najbardziej. To znaczy ja oddałem komórki metodą tą drugą, czyli z krwi obwodowej, więc przede wszystkim cała procedura trwała krócej, no bo nie były to trzy dni, tylko to się w ciągu jednego dnia stało, nie licząc tam wcześniejszej wizyty, żeby odebrać te zastrzyki na pobudzenie wzrostu komórek.
Mhm. Komórek macierzystych.
To mogę się mylić w nomenklaturze, więc tutaj się będę posiłkował.
Dokładnie tak. Czynnik wzrostu. Mhm.
Natomiast tak, jak przyszedłem tam już w dzień pobrania, to byłem bardzo zaskoczony, że byłem traktowany niemalże wyjątkowo, no bo pielęgniarki mi cały czas przychodziły, pytały, czy wszystko w porządku, no bo minusem tej metody jest to, że jest się unieruchomionym przez, przez chwilę. Przez chwilę, żeby maszyna odfiltrowała te wszystkie komórki. Ale byłem przez ten czas tak doglądany jak nigdy, a potem nawet y, przyniesiono mi obiad ze stołówki, więc no czego chcieć więcej.
Wiecie, no nic w tym absolutnie dziwnego nie ma, ponieważ jakby nie patrzeć, to no jesteście takimi superbohaterami. Podzieliliście się cząstką siebie Podarowaliście tak naprawdę pacjentowi szansę na wyzdrowienie, na powrót do zdrowia, na powrót do swojego życia, do rodziny. Także to trzeba podkreślać i trzeba być za to wdzięcznym. Także bardzo się cieszę, że właśnie taka atmosfera panuje w, w klinikach i jesteście w taki sposób traktowani, bo absolutnie na to zasługujecie. Kuba, a czy wiesz, komu udało ci się pomóc?
Wiem, że był to ktoś z Turcji. Ta informacja jest, co ciekawe, podawana po procedurze.
Tak, to jest każdorazowo.
A, i, i wiem, że y, zabieg się powiódł, przynajmniej na pierwszym etapie.
Mhm.
I to właściwie tyle, co wiem póki co.
Tak, tutaj trzeba podkreślić, że są różne kraje, mają różne kwestie prawne związane z tym, czy można udostępnić informacje o, o pacjencie, czy można wymienić się danymi, czy pacjent może się spotkać ze swoim dawcą. To jest wszystko zależne od prawa panującego w danym, w danym kraju. Na przykład w Polsce nie jest to zakazane, ale muszą upłynąć dwa lata. No i też jakby nie, nie, nie można proaktywnie wychodzić, to zawsze musi być chęć dawcy i biorcy, żeby takie osoby się spotkały. A u ciebie, Jolu, jak to wyglądało? Ty na pewno też po procesie oddania się dowiedziałaś, komu mogłaś pomóc, bo tak to musi wyglądać, że wcześniej jest to totalnie anonimowe, no a później dowiadujemy się takich podstawowych danych. Jakie dane ty usłyszałaś?
Mm, moja bliźniaczka genetyczna mieszka w Niemczech i to jest w sumie wszystko, co wiem, ale więcej zupełnie nie potrzebowałam.
Rozumiem, że to ci absolutnie wystarcza i, i niekoniecznie czekasz na, powiedzmy, informacje o, o tym, czy możecie się poznać, czy, czy będziecie mogły e, kiedyś się spotkać, czy po prostu nie nalegasz na to.
Nie myślę o tym, na razie po prostu chyba trzymam za nią kciuki i czekam na dobre informacje.
No i to jest chyba najważniejsze i, i najpiękniejsze w tej całej e, idei. Teraz pozwolimy sobie troszeczkę zmienić e, perspektywę, ponieważ teraz rozmawialiśmy o tym, jak to wygląda z perspektywy dawcy, a teraz już chciałam powitać Andrzeja Dziedzica, który jest pacjentem, który pomoc uzyskał właśnie od takiej niespokrewnionej osoby.
Który się spóźnił.
Cześć.
Bardzo Państwa przepraszam wszystkich, ale korki w stolicy mamy niemiłosierne. Cześć w ogóle wszystkim, Łuśka. Dzięki, że jesteście dawcami faktycznymi. To jest wielka sprawa. Cześć, Ala. Miło cię widzieć.
Cześć Andrzej, miło cię widzieć. <laughs>
W tym trudnym czasie, co? Jaki mamy teraz?
No,
Co robimy?
Andrzej, bardzo miło Cię widzieć. No nie jest to tajemnicą, że z Andrzejem też Cię już chwilę znam, ale ja Andrzeja poznałam z perspektywy pracownika fundacji, który poznaje pacjenta, osobę w potrzebie. Ja bym chciała na początku, Andrzej, usłyszeć, jak to wyglądało, kim byłeś, zanim taką diagnozę usłyszałeś, zanim choroba wywróciła twoje życie do góry nogami.
Ja byłem w zasadzie zwykłym chłopakiem. Jedyne, co mnie wyróżniało, to to, że wyczynowo trenowałem pływanie. I to była moja pasja. Żyłem sobie z moją dziewczyną normalnie w małej kawalerce w Warszawie. Studiowaliśmy, trochę pracowaliśmy, trenowałem. I po prostu no, przyszła ta choroba. To wszystko bardzo szybko się toczyło w trakcie leczenia przerzutu do mózgu. Eee, dylemat, czy wejść w procedurę przeszczepienia, czy też nie. Eee, moja pani doktor prowadząca powiedziała, że jakby miała syna w moim wieku i tak by chorował, to by to, by to z nim zrobiła, więc yy, ja się zgodziłem. Troszeczkę nieświadomy, trochę też, no wiesz, zupełnie to znasz historię moją. E, idzie się w coś, czego człowiek nie jest w stanie sobie wyobrazić. Tak myślę, że jak samo nie mogliśmy, nie możemy sobie wyobrazić to, co się teraz dzieje. Jakbyśmy dwa tygodnie czy trzy tygodnie temu rozmawiali, że będzie jakaś wojna pięćset kilometrów od Warszawy, no to nikt by w to nie uwierzył. E, więc yy, tak, no zdecydowałem się na to. Miałem bardzo mało czasu, bo tak naprawdę komórki były właśnie już w ośrodkowym układzie nerwowym, więc yy, albo znajdę mojego dawcę w trzy miesiące, albo nie ma sensu już tego robić, bo po prostu choroba się zbyt szybko będzie już wtedy rozwijać. Nie będzie można jej w żaden sposób zahamować i no i szkoda już człowieka męczyć tak naprawdę, więc, więc bym po prostu umarł. No ale jednak znalazł się taki człowiek, który właśnie nie pytał dlaczego, po co, czy, czy jak tam, czy co za to dostanę, tylko po prostu był zapisany w tej bazie. Zakładam, że ktoś z Niemiec, bo to jest młody chłopak z Niemiec, do niego zadzwonił, zapytał się, czy podtrzymuje swoją decyzję, on powiedział, że podtrzymuje i no i weszliśmy w tą procedurę, w to, w to takie jeszcze, ja już trochę znałem oczywiście szpital, wiedziałem, z czym się je onkologia, ale tam w sali przeszczepowej jeszcze zgłębiłem temat i jestem tutaj dzisiaj z wami.
To jest najważniejsze w całej twojej historii, to, że dzisiaj tutaj z nami jesteś. A tak naprawdę nie tylko twoja obecność tutaj, bo twoja choroba tak miała okrutny, długi przebieg, natomiast wyszedłeś z niej chyba jeszcze mocniejszym tak naprawdę. No i ja bym chciała też podkreślić wagę tego. Powiedziałam też, że Andrzeja dobrze znam, ale pierwsze informacje, jakie ja słyszałam o, o, o tobie, to zawsze było też podkreślanie twojego zaangażowania w akcję rejestracyjną, która była tobie dedykowana. Bo byłeś przynajmniej chyba dla mnie pierwszym pacjentem, którego słyszałem, że sam chodziłeś po galerii handlowej, przekonując ludzi, zarejestruj się, pomóż, być może to właśnie mi uratujesz życie. I to jest niesamowite, jak ty się zaangażowałeś, nie tylko w walkę dla siebie, ale też dla innych.
E, no to ci, którzy tam nie śledzą gdzieś na Facebooku, ale tak jak powiedziałaś, znamy się, więc e, wiecie, że też prowadzę klub sportowy. E, Bardzo dużo analogii tak naprawdę z marketingu można też tutaj przerzucić. Może nie tak zero-jedynkowo i trzeba by to nazywać innym językiem. No ale taka jest prawda. Anegdotka będzie krótka, obiecuję. Duży kryzys w Stanach Zjednoczonych, samochody w ogóle się nie sprzedają i jeden człowiek ma salon Lexusa i ten salon praktycznie ma mu upaść, więc wpada na genialny pomysł, że